W naszym powiecie działa ich 18. Pomimo wielu przemian i trudności nadal się rozwijają, tworzą miejsca pracy, oddziałują na gospodarkę. Mowa o spółdzielniach, które funkcjonują na terenie powiatu kraśnickiego. 30 listopada starosta kraśnicki zorganizował spotkanie ze spółdzielcami, umożliwiające przyjrzenie się problemom, z którymi się zmagają.
Rok 2012 został przez Organizację Narodów Zjednoczonych ogłoszony rokiem Międzynarodowym Rokiem Spółdzielczości.
Podczas spotkania przedstawiono film promocyjny przybliżający działalność niektórych spółdzielni z terenu naszego powiatu. W spotkaniu wziął udział dyrektor Powiatowego Urzędu Pracy, który przedstawił możliwości współpracy ze spółdzielniami, będącymi pracodawcami na lokalnym rynku pracy.
Chciałbym przyłączyć się jednocześnie do życzeń złożonych przez pana starostę i podziękować za to, że jesteście i funkcjonujecie na tym rynku pracy, który na terenie naszego powiatu jest rynkiem płytkim i niewielkim. A te spółdzielnie, które funkcjonują, to są firmy, które działają, które się rozwijają, które tworzą miejsce pracy. I ten rynek pracy właśnie to jest ta wspólna platforma, na której możemy działać, bo państwo rozwijają się, a my jako Urząd Pracy możemy Wam pomóc w utrzymaniu już istniejących miejsc pracy lub w tworzeniu tych nowych miejsc.
Prezesi spółdzielni przedstawili swoje problemy i towarzyszące im niepokoje związane z kolejnymi regulacjami prawa spółdzielczego.
Prawo spółdzielcze mieszkaniowe na dzień dzisiejszy jest źle skonstruowane. Ustawa o spółdzielniach mieszkaniowych, która obowiązuje od 2000 roku, ona była na dzień dzisiejszy 12 razy nowelizowana. Nowelizacja tego prawa spółdzielczego zmierza wręcz w kierunku likwidacji spółdzielni mieszkaniowych. Dlatego, że posłowie Platformy Obywatelskiej złożyli projekt, w którym jest zapis, że w sytuacji, kiedy na nieruchomości powstanie jedna odrębna własność, z mocy ustawy powstaje wspólnota mieszkaniowa. To jest koniec spółdzielczości. Jeżeli taki zapis zostanie przyjęty, spółdzielni mieszkaniowych nie ma.
Oprócz prawa spółdzielczego jednym z problemów był zbyt niski udział sektora spółdzielczego w polskiej gospodarce.
Te 14 lat majstrowania przy prawie spółdzielni mieszkaniowych to odbiło się piętnem na wszystkich spółdzielniach.
Na wszystkich branżach spółdzielczych w kraju. Bo każdorazowa zmiana w prawie spółdzielczym to jest zmiana zapisów statutowych w działalności każdej spółdzielni. I my na przykład w samopomocowej spółdzielni to przechodzimy. Ale jeszcze jest inna rzecz. Z mojej oceny działalność spółdzielcza i reprezentowanie spółdzielni przez nasze organy, czy to związki rewizyjne, czy Krajową Radę Spółdzielczą, przez okres 22 lat to nie jest tak. To nie jest tak, bo nasza spółdzielczość w Polsce, udział spółdzielczości w PKB to jest niespełna 1%, gdzie na Zachodzie jest w granicach 25-26% udziału.
Nurtujące pytania i niepokoje spółdzielcy kierowali w stronę posła na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Jana Łopaty. Jan Łopata, jak sam stwierdził, na spotkanie przybył głównie w charakterze spółdzielcy, a nie posła. W latach 1981-1998 był prezesem zarządu Spółdzielni Usług Rolniczych w Konopnicy, zatem problemy spółdzielców nie są mu obce. Po wysłuchaniu problemów spółdzielców powiatu kraśnickiego odniósł się do zapytań przez nich skierowanych.
W dużej części te zasygnalizowane problemy podzielam. Może nie wszystkie, bo tak jak w życiu, tak i w życiu spółdzielczym są różne zdania na temat funkcjonowania aktualnych rzeczywistości spółdzielni. Niemniej te główne nurty, potrzeby zmian podzielam i myślę, że będziemy pracowali, by za jakiś czas, tak jak powiedziałem, jak się spotkamy, była satysfakcja z tego, co w parlamencie się udało wypracować.
Spotkanie było skierowane do sektora spółdzielczego, ludzi go tworzących, wpływających na gospodarkę i społeczeństwo.
Ważnym jest to, że podejmują naprawdę ważne wyzwania o charakterze gospodarczym i rozwiązują wiele problemów, służąc rolnictwu, służąc wsi, służąc mieszkańcom. I to jest naprawdę bardzo zasadne i godne podkreślenia, godne wyrazów szacunku, uznania, a właśnie dzisiaj ku temu była taka okazja.
Nie tylko niepokoje, ale i nadzieje na to, by spółdzielczość mogła prężnie się rozwijać, pojawiły się podczas spotkania. Żeby było to w pełni możliwe, należy
Wprowadzić prawo do takiego poziomu, żeby byli spółdzielcy i spółdzielnie traktowane tak jak inne podmioty gospodarcze. No niestety tak nie do końca jest. Wspominali tutaj państwo szefowie spółdzielni o tych wydarzeniach z początku naszej transformacji, w szczególności tej ustawy z 1992 roku, która spowodowała duże zamieszanie w spółdzielczości.
Spotkanie z posłem Janem Łopatą było sposobnością do przeniesienia problemów lokalnych spółdzielców na forum parlamentu.
Spółdzielcy, funkcjonując na co dzień, Z takimi problemami się spotykają, takie problemy mają, natomiast nie mają możliwości bezpośredniego przekazania chociażby na forum parlamentu, co dzisiaj to miało miejsce, bo konkretne wnioski też i padły w tym zakresie i ja uważam, że jakieś tam odzwierciedlenie będzie.
Poseł na Sejm Jan Łopata mógł dokładnie przyjrzeć się sektorowi spółdzielczemu w powiecie kraśnickim i działaniom przez niego podejmowanym. Zwieńczeniem spotkania był koncert Kapeli Kraśnickiej działającej przy Centrum Kultury i Promocji.